Pierwsza strategia to H jak hunting, czyli polowanie. A konkretnie teraz będziesz miał tylko dwa wyjścia. Albo staniesz się ofiarą, albo staniesz się łowcą. Nie ma trzeciej drogi. To, co obserwuję wśród moich klientów, fanów, ludzi, z którymi rozmawiam na co dzień, obserwuję dwie postawy. Pierwsza to taka, gdzie ktoś bierze to wszystko, co się dzieje, albo na przeczekanie, albo mówi sobie, a to wszystko wróci do normy. Czyli ludzie liczą na to, że wielkich zmian znaczących nie będzie. Że za chwilę, jak nas wypuszczą z domów, jak się skończy kwarantanna, to będziemy mogli funkcjonować tak, jak do tej pory. Czyli innymi słowy, no to jest tylko chwilowy przestój w naszej pięknej, idylicznej rzeczywistości. No ci sami ludzie często też wpadają w taki stan, że okej, coś się stało, pojawił się koronakryzys, pojawił się wirus, no będziemy musieli zmienić swoje życie, o Boże, o Boże, co teraz będzie z nami? Co my dalej zrobimy? Jak my będziemy funkcjonować? Czy nasz biznes przetrwa? Czy moje stanowisko pracy będzie utrzymane? Czy ja w tym stanie, w tym, z tym poziomem świadomości, z tym poziomem wiedzy, ja sobie nie poradzę, ja nie wiem, co mam teraz zrobić. O Boże, o Boże, ratujcie mnie. Jest to postawa e, ofiary. Nie ma tutaj mm, niestety w tej postawie takiej proaktywności, takiego reagowania na okoliczności, takiego szukania sposobu na poradzenie sobie z sytuacją, w jakiej się znaleźliśmy, tylko jest mm, reagowanie na okoliczności. Pojawił się kryzys, pojawił się problem, okej. Co możemy teraz zrobić? <laughs> Nic, te osoby zazwyczaj mówią, bo co ja mogę, biedny, zrobić? Nie mam oszczędności, jestem w branży, która najbardziej została dotknięta tym kryzysem, straciłem robotę, nie wiem, jak się utrzymam, co mam robić? Zakładam ręce, siedzę i czekam. Czekam oglądając Netflixa, czekam spędzając czas na mm, jakichś rzeczach, które mnie nie przybliżą ku wyjściu z tej sytuacji, jak ona się już skończy, tylko raczej biorę to na przeczekanie. Oglądam telewizję i czekam, aż ktoś z telewizora przyjdzie i powie mi, pomożemy ci. Nie pomożemy, ponieważ w tych trudnych czasach znowu rządy będą, nie będą w stanie pomóc każdemu. Tak jak w kryzysach wszystkich innych poprzednio, które się działy w naszej historii, nawet w tym najświeższym dwa tysiące ósmego dziewiątego roku. Tak więc ta postawa bycia ofiarą i wyczekiwania na to, aż ktoś mi pomoże, niestety, ale nie jest strategią na przetrwanie. Za to druga postawa, czyli postawa proaktywna, postawia, postawa hunterska. Postawa, która polega na tym, że teraz podwijasz rękawy i myślisz sobie i działasz w taki sposób. Co mogę zrobić, żeby moja rzeczywistość, mój świat za dwa, trzy, sześć miesięcy wyglądał lepiej niż dziś. I to nie jest tak, że nie widzisz tych problemów, które są. To nie jest tak, że udajesz, że wszystko jest okej, ponieważ nie jest wszystko okej.
I być może dla wielu firm nie będzie. Natomiast postawa hunterska polega na tym, żeby zacząć szukać sposobu wyjścia z tej sytuacji. Co ja mogę zrobić, żeby moja rodzina, mój biznes, moje otoczenie, moi przyjaciele, moi znajomi, moi klienci, żebyśmy my wyszli z tego kryzysu zwycięsko. Czyli to jest trochę postawa takiego przyczajonego tygrysa, który widzi zagrożenie, niekoniecznie od razu na nie reaguje, ale jest gotowy w każdym momencie oddać skok, wspiąć się na drzewo, wskoczyć do wody albo zaatakować, jeśli ktoś będzie chciał zaatakować jego rodzinę.